Ach, ale mnie głowa boli. Mogłaby mnie noga boleć, a nie mnie głowa. Ech, dobrze mówisz, zgubiony byłem. Na trzydniowej wycieczce, no ile ty masz lat, człowieku? Ech, zaraz się zlecą ci mali, uśmiechnięci terroryści. Jak ja tego nienawidzę.
Dzień dobry, panie profesorze! Co za wspaniały dzień, nieprawdaż?
Prawdaż?
I tylko pomyśleć, jak tak wspaniały dzień Marek przepisuje od Tomka zadanie domowe. Ten Marek od tego Tomka.
Kuba, siadaj, nie denerwuj mnie.
A czy pan był czasem na delegacji?
Co? Ja dlaczego miałbym być?
No bo pan pachnie zupełnie tak jak mój tata, kiedy z niej wraca.
Kuba, widocznie używamy tych samych perfum. Siadaj.
On też lubi na spirytusie.
Już skończyłeś?
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marysiu.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dlaczego się spóźniłaś?
Bo Tomka to nie przywieźli świeży koks.
Wcale, że to nie. Jechałam autobusem do szkoły i podciągałem się na drążku od kasownika i tak mnie to wciągnęło, że pojechałam aż na pętlę.
Dobra, siadaj, Marysiu, już wystarczy.
No właśnie nie siadaj. A czemu pan się jej nie zapyta, czemu jej rodziców nie było na wywiadówce? Moja mamusia była oburzona.
No właśnie miałem pytać. Dlaczego?
Czekaj, czekaj, włączę dyktafon.
No bo rodzice pojechali na zawody w podnoszeniu ciężarów.
No i co? Które to na miejsce zajął?
Niestety drugie.
No co, znowu wygrał ten Rosjanin Siergiej?
Nie, mama. Znaczy się z początku tata, tylko że mama tak się ucieszyła z tego powodu, że podniosła tatę razem z ciężarem.
Dobra, cudownie, siadaj już.
To już jest szczyt.
Chciałbyś.
A pan mi wpisał spóźnienia.
Wpisałem.
A właśnie, że to nie, bo nawet pan nie otworzył dziennika, nie wyciągnął długopisa, nie wpisał eski w tą małą krateczkę.
Dobra, otwieram dziennik, wpisuję spóźniona, zadowolony.
Usatysfakcjonowany.
Ty weź się, Kuba, nie odzywaj, bo cię rzucę.
Rzucisz mnie? Przecież nawet ze sobą nie chodzimy.
Z tablicy cię rzucę.
Taka jesteś mądra, tak? To patrz, jak to robią prawdziwi mężczyźni. Proszę pana, Marysia mi dokucza.
Ja z wami nie dyskutuję, bo mnie suszy.
Z pustego to i Salomon nie naleje. A, dobra, musisz coś wykombinować. Woda, myśl, myślę, myślę. Dobra, klaso, jest pytanie, co wczoraj robiliście po lekcjach, a ja pójdę podlać kwiatki.
Ale ja już wszystkie kwiatki starannie podlałem.
A zostawiłeś wodę w konewce?
No właśnie nie, bo mój tata mówi, że kwiatki to tylko świeżą wodą można podlewać.
Jak ja cię, Kuba, nienawidzę. Masz bardzo mądrego ojca, tylko pozazdrościć.
No, on też panu zazdrości.
Tak? Dlaczego?
No bo on się zastanawia, jak to jest możliwe, że stadion dziesięciolecia nie ma już od ładnych paru lat, a pan ciągle skądś bierze te ubrania.
Kuba, siadaj, nie denerwuj mnie, weź tą gąbkę, idź ją zmoczyć i nie kłap tym jęzorem już, dobra? Kuba, Kuba, tylko błagam cię, nie wyrzymaj.
Da się zrobić.
Ram.
Maryśku, a co ty robisz?
Śpiewam sobie.
Dobra, to już jak się tak wyrywasz, to proszę, co wczoraj robiłaś po zajęciach?
Klatę i biceps. Biorę już 50 na klatę.
O, ja też wziąłem wczoraj 50 na klatę. A, tylko zrobiłem o kilka powtórzeń za dużo.
A ja pisałem wczoraj z tatą donos.
Kuba, to znowu jaki donos?
Donos na sąsiada.
Kuba, a skąd to?
No to ściągał filmy z internetu.
Kuba, a powiedz mi, skąd ty to wiecie?
Bo on nam to wszystko później pożyczał.
Dobra, Kuba, siadaj, nie denerwuj mnie, no. No. No, chodź do tatusia. No daj, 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 daj. Ech, ale się... Pętla jakaś. Ech. Dobra, te albo we w te. Ech, babno, tego mi trzeba było. Ech. Tylko skąd ja na to wszystko wziąłem pieniądze?
Proszę pana, bo ja chciałabym wypłacić 10 zł z mojej książeczki SKO.
No to się wyjaśniło.
Bo mama zapomniała mi dać na piąte śniadanie i odżywki.
Odżywki? Do włosów?
To we włosach i mięśnie?
No ja nie wiem.
Ale ja kurna mam zaległości.
Dobra. No więc z waszymi pieniędzmi jest następująca sytuacja. Ja wasze pieniądze wpłaciłem na taką lokatę. Taki wysoki procent.
Jak wysoki?
40 ciągle spada. Może się zwróci, ale lepiej, żeby nie. Dobra, wróćmy do zajęć. Może ma ktoś jeszcze jakieś zaległości? Kuba, zaległości?
No, z mojego zeszytu i z notatek na końcu tego zeszytu wynika, że Marysia nie mówiła wiersza.
Ja to, Kuba, zrobiłem kiedyś z ciebie cygaro.
Cygaro? Dlaczego?
Bo tata mi mówi, że najlepsze cygara są z Kuby.
Proszę cię, idź po masło do tego suchara. Ja też się zastanawiam, ile twoja matka musiała zjeść wapna, żeby urodzić takiego pustaka. Proszę pana?
Marysiu, odpuść mu.
No raz tylko.
Ostatnim razem jak dostał raz, to był miesiąc w szpitalu.
Ale wtedy to było z liścia.
Pan nie musi bronić.
Marysiu, patrz na mnie. Robimy pajączki. Pajączki skaczą. Pajączki się cieszą.
Pajączek skacze o tyczce.
No rób, rób te tańce.
Zaraz ci na okularach zrobię.
Proszę, Marysiu, tutaj Jakuba, ty nie dokuczaj. Marysiu, co to będzie?
Inwokacja.
No to mocny suwak jak na dwunastolatki.
Że tak się wtrącę, Marysiu, jak to jest, że ty masz jednocześnie spódnicę i spodnie?
Są leginsy.
Dobra, Marysiu, proszę, ładnie.
Lecę inwokację.
Proszę.
Libio!
Litwo! Mówi się Litwo.
A w Libii też się mówi Litwo?
Dobra, nie było tematu.
To jak coś, to powiem Łotwo.
No, na pewno ci będzie łatwiej.
Łotwo i wszystko moja to jest jak zdrowie, kurna. Ile się trzeba, co nie tylko się
Ale ja na tej wycieczce poznałem ładną dziewczynę. Kasia, tylko jak ja sobie ją zapisałem? Kasia Lublin nie? Kasia Włochy? Włochy, a, to ta z włosami, Kasia Arbuzy. Ha, bingo, no, Kasia miała fajny biust.
To po sekund zmieścić się nie mogły.
No nie przesadzaj, Marysiu, przecież w rękach trzymam. <laughs> Ładna interpretacja, proszę dalej.
I te kłosy malowane.
Kasia, taki materiał na żonę. I do tańca, i do pogadańca. Tylko żeby ona nie była rozwiązła.
Jej brama na wciąż otwarta, przechodnią rozgłasza, że gościnna i wszystkich gościnę zaprasza.
Marysiu, jak ja ci dziękuję, ale bym się wpieprzył na całe Cię, siadaj, piątka.
Piątka?
Co?
Ze wszystkich wyliczeń to wynika, że powinien być najwyżej. 2 minus.
Kuba, a ty chcesz się ze mną zamienić na miejsca?
Chętnie.
Dobra, słuchaj, to zrobimy tak. Ja wezmę twoje kieszonkowe, a ty moją pensję.
A nie, nie, dziękuję. Mnie wolontariat nie kręci.